Dokąd idziemy? Pokażę wam, co kupiłam. Nie trzeba wkładać kluczyków. Spróbuj. Będę pilotem. Można zmienić światła na różowe. Rzeczywiście, mam zapiąć pasy. Tak, będzie lepiej. Gotowe? Drogę. Nie rozumiem. Czekaj, nie odłączyłam. No tak, elektryk wciąż się ładuje. Wyrwiemy ścianę. Poradzisz sobie? To łatwiejsze niż obsługa telefonu. Jedziemy, zapnijcie pasy. Kiedy ostatnio prowadziłaś? Automatu? Nigdy. Coś piszczy, słyszysz? Mamen nigdy nie prowadziła automatu, więc trochę się... Siedem...